Tomasz Olbratowski, uśmiechnijmy się do siebie i posłuchajmy.
I do niego.
Wspomnieliśmy kiedyś o tym, ale sprawa jest ciekawa i dlatego warta jest szerszej pogadanki z mojej strony, a wysłuchanki z waszej strony. W rankingu mierzącym przejrzystość i transparentność działalności rządów państw całego świata za rok dwa tysiące czternasty Polska zajęła sto dziesiąte miejsce na dziewięćdziesiąt siedem badanych państw, czy ileś tam, już nie pamiętam. No lepszy wynik uzyskały Gabon, Rosja, Ukraina, Albania i tak dalej. To gorsze miejsce, słuchajcie, niż zajmowała reprezentacja piłkarska nożna za swoich najgorszych czasów. Wynik Polski to konsekwencja, jak czytam, licznych afer gospodarczych z udziałem rządzących, skomplikowany system podatkowy, korupcja, nepotyzm, ogromna biurokracja. Co to w ogóle znaczy przejrzystość działania rządu? A, a, a skąd my to mamy wiedzieć? Czy ja, jak rząd sam nie wie, nie? Jakby wiedział, to by był pewnie przejrzysty. Teoretycznie to, to, to znaczy, że decyzje i posunięcia rządu są zrozumiałe i podejmowane z rękami na kołderce. Jednym słowem właśnie przejrzyste jest jak pół litra czystej. Jednostką przejrzystości naszego rządu jest kopacz, jeden kopacz. My mamy jeden kopacz przejrzystości, a taki Gabon ma kilkanaście kopacz przejrzystości. Ale słuchajcie, jest też pozytywny aspekt tego rankingu. Posłaliśmy w świat jednoznaczną wiadomość, że dzięki brakowi przejrzystości działania rządu u nas, robi się tu u nas najlepiej interesy. Najwygodniej się z Polski wyprowadza pieniądze, a rządzący z ochotą biorą udział w aferach, które są niewykrywane. Słuchajcie, to napawa optymizmem i rodzi nadzieję na dalszy dynamiczny rozwój braku przejrzystości w kraju.